Powiedzieć, że Marvel działa prężnie, to tak jakby nic nie powiedzieć. Ale spróbujemy uchylić rąbka tajemnicy i dlatego porozmawiamy dzisiaj o filmie pod tytułem Strażnicy Galaktyki. Strażnicy Galaktyki to jeden z mniej znanych komiksów Marvela, dlatego może taka wielka akcja promocyjna była i w ogóle tyle się o tym pisało i robiło wszelkiego rodzaju wywiady, zwiastuny i tak dalej, ponieważ skoro ludzie czegoś nie znają, proszę bardzo, muszą poznać, ale po kolei. Mamy, zaczynamy, zaczynamy od, od chłopca, Petera, który, którego mama jest chora. Ma y, raka, umiera i w pewnym momencie zostaje porwany przez kosmitów. Nagle przenosimy się kilka ładnych lat do przodu i okazuje się, że jest on, krótko mówiąc, jest on złodziejem. To jest taki nasz, można powiedzieć, Kwinto w kosmosie albo coś takiego. I kradnie rzecz. Kradnie jedną fajną rzecz, kulę. Tylko tyle Wam powiem na ten temat. I to jest problem, ponieważ tą kulę chce również Thanos, Ronan. To są super, ekstra wielcy złoczyńcy. Thanosa możecie kojarzyć z dodatkowej sceny w Avengerach. Jeżeli znacie komiksy, to wiecie, że to jest największy z największych złoczyńców, bandziorów i tak dalej, i tak dalej. Ale w międzyczasie poznajemy pozostałe postacie, czyli jest Groot, czyli drzewo, drzewiec, nieważne jak zwał, tak zwał, podkłada pod niego Vin Diesel. Mamy małego stwora, szopa pracza, można powiedzieć, pod niego głos pod, podkłada Bradley Cooper. Dodatkowo jeszcze jest y, przyrodnia córka Thanosa, w tej roli Zoe Soldana oraz a, jeszcze jeden osiłek, naprawdę w tym momencie nie pamiętam jak się nazywa, ale w roli, w rolę jego wcielił się Dave Bautista bodajże, bo tak się wymawia. W ogóle tutaj gdzieś zdjęcie pewnie cały czas powi- powinny y, pojawiać. I grupa tych ludzi, oczywiście dowiadujemy się, co jest ta kula i tak dalej, po co, co, gdzie, jak, i oni w tym momencie postanawiają coś z tą kulą zrobić, ponieważ można za nią wykosić niezłą kasę. I tutaj się ten film zaczyna. To jest tak jak kolejna wersja Gwiezdnych Wojen, naprawdę. Star-Lord, czyli ten nasz dzieciak, to jest po prostu Han Solo, złodziej, buntownik, cwaniak, żartownik i w ogóle. Rzuca fajne teksty, których nikt nie rozumie. Na przykład kto z Was dzisiaj pamięta, kto to był, kto to jest? John Stamos. Nie bardzo. A jeżeli powiem do ludzi, roczniki, yy, którzy mają trzydzieści lat i więcej, kto to był wujek Jesse z Pełnej Chaty, pewnie pamiętacie. No i tak samo jest z tym filmem. Jest mnóstwo takich rzeczy, które mówi, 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 ale nikt nie łapie. I to jest dobre. Film jest zabawny, fabuła jest y, ciekawa. Spokojnie będzie druga, trzecia, czwarta, piąta i pewnie czterdziesta ósma część, jeżeli aktorzy się na to y, zgodzą. Ten świat, galaktyka, wszechświat pełny jest wszelkich różnych dziwnych stworzeń i po prostu ogląda się to lekko, łatwo i przyjemnie. Postacie są dziwne, są różne i tak, to jest to, co podkreślam najbardziej. Czy odniesie taki wielki sukces jak Avengers? Nie. Z prostej przyczyny. Nie jest aż, postacie nie są aż tak bardzo znane. O Groocie na przykład dowiedziałem się pierwszy raz przy okazji właśnie tego filmu, a o Tonym Starku, Iron Manie i tak dalej, i tak dalej słyszałem już mnóstwo, mnóstwo razy. Co mnie cieszy, ponieważ jestem wielkim fanem Marvela i Tak, skoro tutaj się pojawił Thanon, Thanos, to znaczy, że gdzieś tam się spotkają razem z Avengersami. Obstawiam, że to będzie w trzeciej części Avengersów, ponieważ wydaje mi się, że najpierw będzie Avengers dwa Wiek, Wiek Ultrona, potem będzie Strażnicy Galaktyki dwa i potem będzie trzecia część, w której mi się wydaje spotkają się wszyscy trzej. Jeżeli nie trzecia, to na pewno czwarta. Po prostu to będzie mega rozpierducha. I tak, jest jeszcze dodatkowa scena oczywiście. Scena, która tak naprawdę nie wnosi nic, aczkolwiek jest takim fajnym smaczkiem. Znaczy wnosi to, że yy, postać, która się w niej pojawia, możemy obstawiać, że za roczek albo dwa będzie miała swój własny film. Jaka to postać? Zobaczycie sami, nic wam nie powiem. Oczywiście jest kolekcjoner, grany przez Benicio del Toro, który już wcześniej pojawił się w, w innych filmach i to wszystko tak się ubiera. Dojdzie do tego, zobaczycie, że za kilka lat, żeby ogarnąć ten wszechświat Marvela, bo już abstrahuję od tego, co się dzieje w telewizji, że jest, że są te wszystkie filmy, seriale i tak dalej, i tak dalej, agenci tarczy i w ogóle, to jest po prostu szok. Ale tak pomyślcie, jak będziecie chcieli kiedyś oglądać to wszystko po kolei, te wszystkie Iron Many, Thory, Captain America, Hulka i tak dalej, tak dalej, to rzeczywiście będzie niezły, wydaje mi się, tygodniowy maraton. No ale my chcemy to oglądać, Marvel chce to kręcić. Koniec, kropka. Nic dodać, nic ująć. Krótko mówiąc, film jest dobry, efekty specjalne, trzy D jest świetne. Naprawdę trzy D jest świetne, nie ma, nie ma co mówić. No, robione w komputerze, więc yy, nie, nawet pewnie nie było kręcone kamerą. Yy, u mnie film dostaje mocno osiem na dziesięć. Tak, jestem wielkim, jak mówiłem, fanem komiksów i ten film mi się bardzo podoba. Dodatkowo, yy, jak taki w sumie smaczek, yy, Joss Whedon, czyli yy, reżyser pierwszych i drugich Avengerów, zapowiedział, że trójki nie będzie robił, ale jest już plotka, że reżyser właśnie Strażników będzie robił y, trzecich Avengerów, czyli to by znaczyło też, że będzie właśnie to, to ta pomieszanie wszechświata i tak dalej. No, ech, nic dodać, nic ująć. I takie mam w sumie dla Was y, pytanie. Jeżeli interesujecie się komiksami, a z tego co czytam komentarze, co widzę, kto, kto, kto ogląda i że interesujecie się tym, to tak, jak najbardziej wiecie, o co chodzi. Jak myślicie, który z bandziorów będzie kolejnym? Bo jest tam, jak, jak wchodzimy do, można powiedzieć, magazynu kolekcjonera, jest wiele rzeczy, które naprawdę trzeba się tylko przyjrzeć i mnóstwo możliwości, mnóstwo możliwości, mnóstwo okazji, ale dajcie znać, kogo by, byście chcieli zobaczyć w kolejnej części. No naprawdę, jak mówiłem już, uniwersum Wszechświata Strażników nie do końca znam, nie wiem za bardzo co, gdzie, jak i kiedy, ale zobaczymy. Czas pokaże i może będzie, znaczy może będzie, znając Marvela, na pewno będzie dobrze. Aha, jeszcze Wam powiem, że film jest w tym momencie w kinach trzeci, czwarty dzień. Cztery dni i już zarobił sto sześćdziesiąt baniek. Zwrócił się i jak tak dalej pójdzie, to no może nie powtórzy sukcesu Avengerów, ale wydaje mi się, że gdzieś koło X-Menów ostatnich powinien się zakręcić gdzieś sześćset, siedemset. Jak to brzmi? sześćset, siedemset. Kiedyś pamiętam, jak czytałem, film zrobił sto milionów, a teraz siedemset baniek.
Takie czasy. Tak czy siak. Dziękuję bardzo za obejrzenie. Zapraszam do komentowania, subskrybowania. Wiecie te wszystkie rzeczy, klikajcie tam, dzielcie się i w ogóle wiecie, o co chodzi. Jeżeli podoba mi się, co teraz mówię, jak mówię, o czym mówię, też wie co, wiecie, o co chodzi. Cztery za chwilę recenzje, obejrzyjcie je, jeżeli jeszcze nie widzieliście, a my widzimy się już za kilka dni. Cześć!